Witam serdecznie, nazywam się Ewa Krajewska. W tym nagraniu opowiem o tranzycie Urana przez znak Byka, który ma miejsce od 8 listopada 2025 roku do 26 kwietnia 2026 roku. Przy okazji podsumuję pobyt Urana w Byku, który miał miejsce w latach 2018-2025. Warto przyjrzeć się temu, co przyniósł Uran w Byku w przeszłości, dlatego że to pomoże nam lepiej zrozumieć, czego możemy spodziewać się w nadchodzących miesiącach. Opowiem również, jak Uran w Byku wpłynie na horoskopy urodzeniowe i kogo dotknie to najsilniej. Warto przyjrzeć się symbolice Urana i symbolice Byka, by lepiej zrozumieć, jak może zrealizować się tranzyt Urana przez ten znak zodiaku. Zacznijmy od Urana. Odkryto go w 1781 roku. Dokonał tego William Herschel dzięki użyciu teleskopu, czyli nowoczesnego urządzenia jak na tamte czasy. I co ciekawe, odkrycie Urana zbiega się z takimi wydarzeniami jak wyzwolenie się Stanów Zjednoczonych spod panowania brytyjskiego w 1776 roku, czy rewolucja francuska z 1789. Postęp technologiczny, jaki nastąpił pod koniec XVIII wieku, wpłynął na codzienne nawyki ludności. I właśnie te wydarzenia mają dosyć duże znaczenie, jeżeli chodzi o określenie symboliki Urana w astrologii. Kolejną ciekawostką jest fakt, że oś obrotu Urana jest silnie nachylona, więc biegun północny i biegun południowy leżą tam, gdzie znajduje się równik większości planet. A teraz kilka słów na temat Urana w astrologii. Obieg wokół zodiaku wynosi 84 lata, zatem Uran tranzytuje jeden znak zodiaku przez 7 lat. Uran to bunt, rewolucja, nagłe zmiany, które całkowicie zmieniają życie człowieka, to wolność, niezależność, obalanie skostniałych struktur, by wprowadzić nowe, sprawiedliwe zasady, to bunt przeciwko autorytetom, zasadom panującym w społeczeństwie, to odrzucenie zasad moralnych, a zwłaszcza tych, które wynikają z tradycji, bowiem Uran to postęp. Uran to także nowoczesne technologie, nauka, eksploracja kosmosu, astronomia. Uran jest patronem astrologii. Innym znaczeniem Urana to są dziwactwa, ale także szaleństwo albo geniusz, a tak właściwie granica między szaleństwem a geniuszem bywa bardzo płynna.
I kilka słów na temat znaku byka. Jest to znak stały, ziemski, władany przez Wenus. Opisuje to, co posiadamy, nasze bezpieczeństwo materialne, wartości, co najbardziej cenimy. Byk kojarzony jest z wygodami, z dogadzaniem sobie, z przyjemnościami. To sztuka, piękno, spokój, harmonia. Opisuje również przyrodę, ekologię, architekturę, budownictwo, ogrodnictwo, gastronomię. Ciemną stroną byka jest lenistwo, stagnacja, skąpstwo czy obsesyjne gromadzenie dóbr materialnych. Przyjrzyjmy się, co przyniósł tranzyt Urana przez znak byka w latach 2018-2025, gdyż dzięki temu zrozumiemy, czego możemy spodziewać się w nadchodzących miesiącach, bowiem te tematy teraz powrócą. Bardzo dużo mówiono o ekologii i ochronie przyrody. Uświadomiliśmy sobie, jak bardzo nasza planeta jest zanieczyszczona plastikiem. Dużo mówiono o konieczności ograniczenia emisji dwutlenku węgla. Pojawiły się odnawialne źródła energii, pojawiły się również samochody elektryczne, ale co ciekawe, one nie stały się aż tak popularne, jak można było się tego spodziewać, ponieważ wciąż są bardzo drogie. Innym przejawem Urana w byku były zmiany klimatyczne. Mogliśmy odnieść wrażenie, że gwałtowne zjawiska pogodowe nasiliły się o wiele bardziej niż w przeszłości. Pojawiły się też protesty aktywistów klimatycznych. No i dosyć interesujące jest to, że sposobem protestowania było niszczenie dzieł sztuki, a sztuka jest związana ze znakiem byka. Ciemną stroną medalu dotyczącego ekologii był ekoterroryzm i ekościema. Mogliśmy odnieść wrażenie, że niektóre rozwiązania mające na celu chronić przyrodę były zbyt radykalne, zbyt daleko idące, przez to po prostu szkodliwe. Niektóre firmy stosowały nieuczciwe praktyki i nabijały klientów w butelkę, wmawiając im, że ich produkty są ekologiczne, podczas gdy wcale tak nie było. Innym przejawem Urana w byku była zmiana podejścia do dóbr materialnych i bezpieczeństwa finansowego z powodu zaskakujących wydarzeń takich jak pandemia, wojna, inflacja czy szybki rozwój nowoczesnych technologii. I co ciekawe, z powodu pandemii czy właśnie rozwoju nowoczesnych technologii dużo osób musiało się przebranżowić i zmienić zawód. Jednocześnie doceniliśmy to, co nie jest materialne, na przykład rozwijanie pasji, spotkania z przyjaciółmi, czas spędzony z rodziną czy podróże.
Uran w Byku zrealizował się również poprzez rozwój nowoczesnych technologii i mediów społecznościowych, a to otworzyło nowe możliwości zarabiania, tak? Czyli to jest znowu bardzo bycza sprawa. Pojawili się na przykład influencerzy czy youtuberzy. No i więcej mamy pracy zdalnej. To oczywiście od czasów pandemii. Wtedy praca zdalna była koniecznością, ale szybko odkryliśmy jej zalety, a przede wszystkim właśnie, że dzięki pracy zdalnej mamy więcej czasu dla siebie. No i praca zdalna z kolei zainspirowała też wiele osób do tego, by łączyć zwiedzanie świata właśnie z pracą, bo skoro i tak pracujemy zdalnie, to przecież możemy to robić z dowolnego miejsca na świecie. Zatem pojawili się cyfrowi nomadzi, którzy wyjeżdżają w miejsca, gdzie jest ładnie, gdzie jest ciepło, przyjemnie i tam wynajmują domy czy mieszkania i sobie w spokoju pracują. Tyle tylko, że to zjawisko zrodziło kolejny problem związany z krótkoterminowym wynajmem mieszkań. Dlatego, że nomadów stać na to, by dużo zapłacić za wynajem mieszkań, natomiast ludzie, którzy od lat mieszkali w ładnych miejscach, musieli się przenieść gdzieś, gdzie jest taniej, dlatego że już ich nie stać na to, by mieszkać tam, gdzie pojawili się cyfrowi nomadzi. To oczywiście zrodziło całą serię problemów i protestów. Uran w Byku przejawił się również w taki sposób, że chętniej coś wypożyczamy czy wynajmujemy, zamiast posiadać to na własność. Po prostu chcemy być bardziej mobilni, mieć większą swobodę działania. No i w czasie tranzytu Urana przez znak Byka bardzo rozwinęła się bankowość elektroniczna, bardzo rozwinęły się kryptowaluty, jak również zakupy online. No i dla mnie osobiście największym zaskoczeniem tranzytu Urana przez Byka jest to, co się nie wydarzyło, czyli nie pojawiły się żadne takie jakieś radykalne, znaczące, nowe trendy w sztuce. Natomiast pojawiły się nowe możliwości prezentowania dzieł sztuki, na przykład w muzeach immersyjnych. No i to, co się też bardzo rozwinęło w czasie tranzytu Urana przez Byka, to medycyna estetyczna. Przyjrzyjmy się tranzytowi Urana przez Byka od 8 listopada 2025 do 26 kwietnia 2026. Uran pokona odcinek między 29 a 27 stopniem Byka i co ciekawe, Uran tranzytował ten odcinek zodiaku między 20 maja a 7 lipca 2025 roku. Najsilniej działanie tego tranzytu odczuły wszystkie osoby, które w swoich horoskopach mają Słońce, Księżyc, Merkurego, Wenus, Marsa lub Osie w dwóch ostatnich stopniach znaków stałych, czyli Byka, Skorpiona, Lwa i Wodnika. One już doświadczyły małej rewolucji.
Właściwie takiego wstępu do rewolucji. No i ponieważ później Uran przeszedł do Bliźniąt, to ten tranzyt wygasł. No i te osoby zapewne mają nadzieję, że na tym wstępie do rewolucji się zakończy. Ale teraz Uran wraca. Teraz będzie miało miejsce drugie i trzecie przejście. Zatem dopiero teraz okaże się, na czym ta rewolucja polega i już nie da się jej zatrzymać. Najsilniej działanie tranzytu Urana odczują osoby, które w swoich horoskopach mają Słońce, Księżyc, Merkurego, Wenus, Marsa, Osie lub wierzchołki domów właśnie w dwóch ostatnich stopniach znaku Byka. Bo właśnie w przypadku znaku Byka trzeba wziąć pod uwagę także wierzchołki domów i ta rewolucja będzie dotyczyła sfery życia, która jest opisywana przez dany dom. I taki tranzyt może przynieść rozpad starych struktur i nowy początek. I co ciekawe, sami możemy stać się buntownikami i możemy podjąć nagłe decyzje, które przestawią życie na inne tory. No i tutaj mamy do czynienia z pewnego rodzaju sprzecznością, dlatego że z jednej strony właśnie Uran będzie bardzo zachęcał do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu. Możemy się poczuć wypaleni, znudzeni czymś, bardzo będziemy chcieli coś zakończyć, by pójść nową drogą. No ale z uwagi na to, że to się wszystko dzieje na terenie znaku Byka, no to jednak będziemy chcieli pozostać przy tym, co dobrze znamy. Bo ogólnie zmiany w takiej sytuacji kojarzą nam się ze stratą, zatem będziemy mieli bardzo poważne wątpliwości, czy dokonywać tych zmian, czy nie, ale właściwie one i tak przyjdą, więc raczej trzeba się nastawić na to, że trzeba jednak będzie przestawić życie na inne tory. Trochę inaczej tranzyt Urana może się zrealizować w sytuacji, kiedy dotknie on planet osobistych, które znajdują się w dwóch ostatnich stopniach znaku Skorpiona, bo to może zrealizować się w taki sposób, że okoliczności zewnętrzne przyniosą rewolucję. Ktoś lub coś czymś nas zaskoczy. I te zmiany mogą być związane z relacjami, zarówno na polu osobistym, jak i zawodowym. Ktoś może nagle zniknąć z naszego życia, ale równie dobrze może się w nim pojawić i dokonać rewolucji.
Trochę inaczej będzie wyglądało, kiedy Uran utworzy kwadraturę do planet osobistych w dwóch ostatnich stopniach znaku Lwa, dlatego że wtedy zmiany mogą dotyczyć kariery, ambicji życiowych, statusu społecznego. Jeszcze inaczej będzie to wyglądało, kiedy Uran utworzy kwadraturę do planet osobistych w dwóch ostatnich stopniach znaku Wodnika, dlatego że w tym wypadku rewolucja będzie dotyczyła sfery domowo-rodzinnej. No i właściwie najsilniej odczuwalne będą kwadratury, będzie odczuwalna opozycja i koniunkcja. Natomiast jeżeli mamy trygony i sekstyle, to tranzyt Urana przebiegnie w dużo łagodniejszej formie i odniesiemy wrażenie, że Uran przynosi coś ekscytującego i ciekawego. Jeżeli mamy planety osobiste w dwóch ostatnich stopniach znaku Panny, to w trakcie tego tranzytu możemy odkryć nową ścieżkę edukacji, możemy zainteresować się duchowością, nauką, astrologią, możemy wyjechać w oryginalne miejsca. Jeżeli Uran utworzy trygon do planet osobistych, które znajdują się w dwóch ostatnich stopniach Koziorożca, to możemy odkryć nowe hobby, nową rozrywkę i staniemy się bardziej kreatywni. W sytuacji, kiedy Uran utworzy sekstyl do planet osobistych w dwóch ostatnich stopniach ryb, możemy zdobyć nowe, praktyczne umiejętności, może coś zmienić się w naszym sąsiedztwie czy najbliższym otoczeniu. A jeżeli Uran utworzy sekstyl do planet osobistych, które znajdują się w dwóch ostatnich stopniach znaku Raka, może to przynieść nowe przyjaźnie, hobby czy zainteresowanie nowoczesnymi technologiami. Niezwykle ważne jest to, czy tranzytujący Uran przechodzi przez osie horoskopu i czy tworzy aspekty do planet osobistych. Jeżeli Uran przechodzi przez ascendent, zwiastuje to nowy rozdział w życiu. Sprawi, że trzeba zbudować siebie na nowo. Może też przynieść to zmianę wyglądu. Jeżeli Uran przejdzie przez medium Coeli, może przynieść rewolucję w sferze zawodowej, na przykład nową ścieżkę kariery, ale może też zrealizować się to przez zmianę statusu społecznego. Kiedy Uran przechodzi przez descendent, może to zwiastować nagłe rozstanie lub wejście w relacje, zarówno w sferze prywatnej, jak i zawodowej, ale taki tranzyt może zrealizować się w taki sposób, że nasze dziwactwa wyjdą na światło dzienne, dlatego że Uran wyjdzie ze sfery nocnej horoskopu do dziennej, czyli to, co było ukryte pod horyzontem, Uran symbolizuje dziwactwa, no to stanie się widoczne dla innych. Kiedy Uran przejdzie przez imum Coeli, może przynieść niespodziewane zmiany w rodzinie i poczucie braku stabilizacji w życiu. Może to zrealizować się także przez przeprowadzkę. Najsilniejszy tranzyt Urana to jest Uran po Słońcu, gdyż on zwiastuje życiową rewolucję, może przynieść zmianę zawodu, zmiany priorytetów życiowych i chęć uwolnienia się od ograniczeń. Jeżeli tranzytujący Uran tworzy aspekty do Księżyca w horoskopie, może przynieść nagłe zmiany w rodzinie, przeprowadzkę albo remont, który często bywa konieczny, bo coś się zepsuje. Natomiast jeżeli Uran utworzy aspekty do Merkurego w naszym horoskopie urodzeniowym, może przynieść zmianę sposobu myślenia, nowe poglądy i naukę ciekawych dziedzin. Może to się też zrealizować przez nieplanowane podróże. Natomiast jeżeli wcześniej zaplanujemy jakąś podróż, która wypada w trakcie tranzytu Urana przez Merkurego, no to trzeba uważać, dlatego że może się to tak zrealizować, że z dnia na dzień trzeba będzie tę podróż odwołać. Kiedy Uran tranzytuje Wenus, może przynieść nowe źródła zarobku, może też to się zrealizować przez nagłe rozstanie albo zakochanie, w zależności od sytuacji. Jak jesteśmy długo singlami, to Uran może właśnie zesłać miłość jak grom z jasnego nieba, a jeżeli jesteśmy w długoletnim związku, w którym od dawna wieje nudą, to Uran może szybko ten związek zakończyć. Taki tranzyt może też przynieść zmianę wizerunku czy nowe znajomości. I kiedy Uran tworzy w tranzycie aspekty do Marsa, może przynieść zaskakującą zmianę kierunku działania. Silny wpływ Urana sprawi, że możemy zainteresować się nowymi dziedzinami sportu albo w ogóle sportem, jeżeli wcześniej go nie uprawialiśmy. Ale może też przynieść konflikty, dlatego że stajemy się bardziej zadziorni, bardziej waleczni. I tranzyt Urana po Marsie pokazuje, że chcemy być bardziej samodzielni. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć temat tranzytu Urana przez znak Byka. Dziś bardzo dziękuję za uwagę i nieustająco zachęcam do odwiedzania mojego bloga astrologewa.blogspot.com oraz mojej strony na Facebooku. Bardzo dziękuję.